Witam. Linia Gold Car Plus. Podkład szybko schnący. Prostota. Trzeba szybko przyspieszyć. Coś się wydarzyło. Wyższe wypełnienie. I to jest miejsce na ten produkt. Odpowiednia jakość do ceny. Proste proporcja mieszania. cztery do jeden. Żadnych dodatków, rozcieńczalników. Po prostu cztery do jeden mamy gotowy produkt do aplikacji. Właściwości antykorozyjne. Drobne przeszlify nie wymagają dodatkowego zabezpieczenia. Wysokie wypełnienie. Przy aplikacji pistoletem jeden sześć do jeden osiem z trzech warstw uzyskujemy nawet sto osiemdziesiąt mikrometra. To jest naprawdę bardzo dużo. Przy krótkim czasie schnięcia, bo około dwóch do dwóch i pół godzin. Jego zaleta. Bardzo miękki do szlifu. Bardzo łatwo, bardzo szybko korygujemy. Łatwość aplikacji. Rozlewa się praktycznie na gładko. Nie ścieka, nie gazuje, nawet w podwyższonych temperaturach. Także nie ma problemu, że trzeba dolać rozcieńczalnika, szukać wolny, bo gorące dni. Nie. Specjalnie dobrane na produkcji już dodatki zapewniają nam nieściekanie, niegazowanie. Praca bardzo prosta w wysokich temperaturach, jak i czasem w miesiącach zimowych, jesiennych, kiedy troszkę opada temperatura, również bardzo stabilny produkt. Przypominam, proporcja mieszania cztery do jeden, standardowy pistolet jeden sześć do jeden osiem, możliwość aplikacji w dwóch lub w trzech warstwach, w zależności jakie potrzebujemy wypełnienie. Krótki czas schnięcia w dwudziestu stopniach około dwóch i pół godziny. Jak macie promiennik, to piętnaście minut stygnięcie i jest do szlifu. Właściwości antykorozyjne, bardzo miękki do obróbki. Polecam.